Sobie dzisiaj z Wami kawę w oborze, póki jeszcze nie ma ekipy budowlanej. Wschód słońca praktycznie, jesteśmy po wschodzie słońca, jest szósta czterdzieści. Ja skończyłam pracę, dlatego że dzisiaj niestety niespodziewanie musiałam wstać wcześniej rano, po czwartej. Obora jest już praktycznie przykryta. Sympatyczna osoba zapytała się mnie, co się czuje w momencie, gdy się buduje oborę wolnostanowiskową, co się czuje w takim momencie, jak się realizuje taką wielką inwestycję. I ja tak po krótkim zastanowieniu się, bo chwilę mi to <laughs> zajęło, odpowiedziałam tylko, że się cieszymy, że w chwili obecnej naprawdę bardzo się cieszymy. Najtrudniej było to zacząć. Powiem Wam szczerze, że bardziej się cieszę z realizacji tej inwestycji, niż byśmy mieli yy, przeznaczyć te środki na inne inwestycje, na przykład budowlane mieszkalne, czy, yy, czy po prostu gdzieś na takie wydatki prywatne, dlatego że może dla niektórych ciężko jest to zrozumieć.